Siema, witajcie w kolejnym odcinku serii lockpickingowej. Dzisiaj gwiazdą odcinka będzie Renault Master trzeciej generacji, czyli przedstawiciel modeli od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, tam w międzyczasie z liftami. Auto All Key Lost, klucze zgubione i zamknięte oczywiście. No i mamy Lishi. Wszystko mówi, że powinno być Lishi V A dwa T. Surówka wiadomo V A dwa, więc powinno pójść gładko. Renówkę otwieramy tak jak Forda, czyli przekręcamy zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Bierzemy sobie nasz Lishi, tak jak wszystkie znaki na ziemi i na niebie mówią V A dwa T. Wkładamy do zamka. Widać zamknięte. Napinamy sobie i sprawdzamy, gdzie są zapadki. Pierwsza, jak widać, w stronę auta, druga, jak widać, w stronę auta, trzecia wpada, więc sprawdzamy w drugą stronę. Tak jest, w stronę tyłu. Czwarta w stronę przodu auta, piąta w stronę przodu auta, szósta, jak widać, w stronę tyłu, o tutaj wpada. Jak już to wiemy, jeszcze raz wkładamy sobie i sprawdzamy. Lekko napinamy, jedynka sprężynuje, dwójka sprężynuje, trójka sprężynuje, czwórka sprężynuje, piątka sztywno, pikujemy i nam się otwarło. Czyli już mamy otwarcie za sobą. Teraz tak, w związku z tym, że to jest Lishi jednozabierakowe, mamy jeden zabieraczek, no to wypadałoby to zdekodować przeciwnie do tego, co mm, pikowaliśmy. Czyli w przypadku, jeżeli pikowaliśmy w dół, bierzemy odczyt z góry. Czyli tak jak tutaj było w kierunku przodu pojazdu, bierzemy w kierunku tyłu. Czyli w naszym przypadku teraz dekod powinien być tył, tył, przód, tył, tył, przód. No i wiadomo, tutaj mamy e, literkowo opisane. Nie wiem, czy będziecie widzieć, może spróbuję jeszcze tak przestawić. Macie od A do F. F to jest najpłytsze, A to jest najgłębsze. Dekodujemy i tyle, na obróconym już. Zacznijmy sobie dopchnięte. Powinno być A, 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 E, Przepraszam, B. I na końcu w takim razie też A. Czyli wszystkie A, samo B. Czy jest możliwość taka, że taki klucz będzie dorobiony i będzie działał sprawnie? Zgodnie z tym, co pokazuje V A dwa? Jak myślicie? To jest otwarte. Tak samo zadziała stacyjka. Tego to Wam zagwarantuję, że dokładnie tak samo będzie działać. Ale tu są niuansiki. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, żeby poznać te niuansiki, no to zapraszam do wspierania kanału oraz niebawem do dołączenia do moich szkoleń, jak również do zakupu niedługo pojawiającej się mojej książki, która jeszcze jest co prawda w opracowaniu, ale no zobaczymy, za jakiś czas się pojawi. Jeżeli spodobały Wam się takie treści, to standardowo łapa w górę mile widziana. Jeżeli lubicie takie treści, a nie subskrybujecie tego kanału jeszcze, no to zachęcam do subskrypcji tego kanału. Macie możliwość także tutaj wesprzeć mnie w inny sposób poprzez serwis Buy Coffee Tu. Postawicie wirtualną kawę. E, możecie zapłacić blikiem jak najbardziej szybko, anonimowo, bezpośrednio. Także z góry dziękuję. A odnośnie szkoleń, odnośnie książki, jak będą jakieś informacje, będą się pojawiały. Także w każdym bądź razie, jeżeli chcecie, to zapraszam. Będzie możliwość zdobycia wiedzy, wiedzy, której tak nie zdobędziecie. A zobaczcie, jak pięknie i łatwo. Jak już wiemy, to jedna zapadka. Otwarte. Jedna zapadka. Zamknięta. Finito.